Cześć wszystkim. Mamy niedzielę dzisiaj. Wszedłem dzisiaj wcześniej do, mm, do szklarni. Póki nie jest jeszcze gorąco, bo mi się kamera przegrzewa strasznie w szklarni, kiedy jest gorąco. Jest gdzieś pewnie siódma rano. Zakładam, bo nie patrzyłem przed chwilą, która godzina jest. I dzisiaj sobie posadzimy te rzeczy wszystkie w szklarni, te, które kupiłem. A dokładnie to sobie dzisiaj zasiejemy. Zobaczcie. Gorczycę mamy tutaj zasianą. O, na tym kwadracie. I teraz po prostu sobie przysypę. O. Endywię teraz sypiemy. Są to wszystkie jadalne, także nazwy takie trudne. Przywijamy tablicę informacyjną. O. I obsypujemy. Dobrze. Zaznaczamy sobie, gdzie się kończy. I na końcu sobie, i na końcu podlejemy.
Każda rządka, każda rządka jest opisana, zobaczcie, widzicie? Dzięki temu wiem, gdzie co jest. Zobaczcie. Nie muszę rozpoznawiać po wszystkim, gdzie, po nasionach, po liściach, co jak wygląda, tylko o. Wszystko ma ładnie zaznaczone, opisane. O, tak będziecie lepiej widzieć. O. Prawda, że ładnie? Zaraz to wszystko jeszcze podleję ładnie. No i będziemy czekać, aż będzie rosło. Jako że jest to szklarnia, to będę podlewał bardzo dużo. Codziennie w sumie to niemal. Myślę, że tutaj zmieścimy jeszcze ze dwa, trzy rodzaje różnych jakichś tam ziół. Jeszcze sobie kupię. I, i sadzimy z drugiej strony tutaj. Jak oberwę do końca, to też wyczyszczę. I to też sobie z dziesięć różnych, dwanaście czy tam piętnaście różnych ziół czy czegoś sobie dorzucimy. Dobra, w tym momencie zabieram się za, yy, za podlewanie. Widzimy się za chwilę.
Widzicie? Wszystko mam ładnie podlane. Tak to wygląda. Tak myślę, żeby tutaj coś wymyśleć, jakiś system taki zraszania. Zamontować go gdzieś tutaj. I żeby w tą stronę zraszał i dmuchał. Czy dmuchał? No lał wodą po prostu. Muszę coś pomyśleć i poszukać coś może. Spróbuję to jakoś zautomatyzować, że dociągnę wodę i samo się będzie podlewać. No zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Pójdę zaraz, poszukam coś na komputerze i zamontuję. Jak wczoraj zrobiłem. Tutaj wczoraj z tyłu wyczyściłem wszystko, zobaczcie. Tutaj były te jajka, pamiętacie? Zostawiłem je. Tu mam papryki. Ogórków tam trochę zostawiłem. No nic, przepieliłem trochę, zobaczymy, co będzie dalej. O! Frania, chodź Frania, Frania, kici, kici, kici. Chodź tutaj, chodź Frania. Przyszłaś do mnie? Gdzie ty byłaś? Gdzie ty byłaś tyle czasu? Gdzie ty byłaś, jak cię nie było? Co? Tyle dni cię nie było? Gdzie ty się włóczyłaś? Frania? O, proszę bardzo. Zobacz. Gdzie ty się włóczyłaś? Gdzie ty się włóczyłaś? No. Jeszcze wam może pokażę oczko na chwilę. Sobie zobaczycie, jak wygląda. O. Trochę pozarastało. Będę musiał to później po, powyciągać te wszystkie, poucinać te pozostałości po rozkwitniętych tych irysach. Proszę, rybki już są głodne. Widzicie? Już głodne są. Już by coś jadły.
Dobra, to by było na tyle. Także będę wam wrzucał, będę wam wrzucał po kolei, będę wam wrzucał, co się dzieje po prostu w szklarni, co jakiś czas to zaglądajcie. Dzięki, że oglądacie mój kanał. Do następnego filmu. Cześć.